Igor, na pewno Toruń dzisiaj postawił poprzeczkę bardzo wysoko. Jak ocenisz przebieg tego meczu i naszą postawę?
Myślę, że przeważaliśmy przez większość meczu. Źle na pewno weszliśmy w ten mecz. Zawodziła skuteczność dzisiaj na pewno, więc ważne, że znaleźliśmy sposób na wygranie tego meczu. To jest najważniejsze, ale jest dużo rzeczy do poprawy względem dzisiejszego meczu.
W naszej drużynie jest kilku młodych zawodników, którzy na pewno ten okres wykorzystują po to, żeby się pokazać i żeby zdobyć minuty też już w sezonie. Powiedz, jak przebiega ta aklimatyzacja tych młodych, no i generalnie jak dla Was wszystkich mija ten okres przygotowawczy.
Ja myślę, że z meczu na mecz jakby razem się scalamy zarówno na lodzie, jak i poza lodem, co jest również bardzo ważne i wygląda, myślę, że to dobrze. Młodsi zawodnicy, chociaż ja wcale też nie należę do starych. Myślę, że nowi zawodnicy, tak to nazwijmy, aklimatyzują się, myślę, że bardzo dobrze. Dobrze się czują w mieście, w drużynie i to jest ważne.
Chciałem też spytać, jak dla Ciebie indywidualnie przebiega ten okres, bo z pewnością ten kolejny sezon również dla Ciebie będzie bardzo ważny.
Tak, ja patrzę również na swoje, czy robię postępy, czuję, że robię postępy. Myślę, że również jest to widoczne na lodzie, jestem dojrzalszy, jeżeli chodzi o grę, również myślę, że taktyczną i czuję się coraz, coraz lepiej na tym lodzie, więc jest okej.
Już na koniec taka Twoja subiektywna opinia. Jednym słowem, jakbyś miał opisać nowe domowe koszulki GKS-u Katowice.
Jednym słowem, pierwsze co mi przychodzi na myśl, to retro styl. Myślę, że o to chodziło, więc jest super.
Dziękuję bardzo.